Siemanko wszystkim, z tej strony Wikti i jest ze mną moja siostra Misiaks.
Hejka.
I dzisiaj gramy jeden na jeden standoffa. Na razie idzie, bo idzie. No ale zobaczymy, jak gra. W sumie sami zobaczycie. To będzie taki dziesięcio-piętnastominutowy odcinek. Bo długie, dość długo mi się wrzucają i po prostu mają być na szesnastą, będą czasami nawet na osiemnastą. Ale od razu mówię, że live'y też będą. No, będę musiał ogarnąć specjalny program do live'owania.
Albo mi się jeszcze robili.
E, idziesz do Anty czy do Tero?
Do tego.
Ja idę do Anty, dobra. Snajperki nie będę brał, bo <laughs> ja ze snajp...
Nie, nienawidzę tej mapy.
Ja lubię. Bo przez ściany można bić. Można przez ścianę.
Nie, nie bijmy.
Ja będę bił czasami.
Nie.
A to tylko jak mnie wkurzysz. Dołączasz? O, jesteś.
Nie, nie.
Nie! <laughs> Kurde, wiedziała, wiedziała, że ja tam będę.
Muszę z daleka od ciebie. A ja tam poszłam, bo poszłam, nie widziałam cię. <laughs>
Nienawidzę jej.
Nie. A bo ty się tu pojawiasz, dobra.
No, wow! Ja, ja mam po tej stronie respawn, ty masz po tamtej.
Ja myślałam, że z drugiej strony.
Dobra, czekaj, zaczynamy za pięć, cztery.
Bo ja zawsze byłam w, te, w antyterrorystach, jak graliśmy z y, kolegami, nie?
No.
Ja się przyzwyczaiłam do tamtego.
Jak chcecie... A, czekaj, mecz się rozpoczął. Jak chcecie, możemy zagrać takim moim kolegą Sylwo.
Nie, co ja zrobiłam?
Yy, to on jednak odzyskał to konto, bo mu zcheatowano po prostu to konto na jakiś czas.
Ja mam głupią broń. Ja mam głupią grę, bo ja myślałam, żeby karabi- że można tu bomby kupować, bo graliśmy.
<gasps> No i nie można.
No bo właśnie, bo my graliśmy zawsze na rozbrajaniu.
Mi się wydaje, że taka muzyczka w tle jest dobra.
Kurde.
dwa zero. A ja mam tylko czterdzieści H P. No nie, miałem tylko czterdzieści H P, a ty masz tą szybką broń. Ty szamuwo.
Fajne skiny mam co bynajmniej. No nie!
siedem H P!
Zacięło mi, kurde.
siedem H P!
Już wygrywa. To nie było przez ścianę.
Kurde, no. Wiem, ale taki tak byś mnie zabił, bo ja mam, miałem same H P.
Chyba. A nie, to było przez ścianę, sorry. Znaczy, ja cię już widziałem, to tak... Ja cię widziałem.
Ja cię widziałem.
Kurwa, gdzie ty się schowałaś?
Ej, nie bij przez ściany!
Ja cię widziałem!
No ale patrz, przez ścianę bijesz!
No przepraszam, celowałem przed ścianę.
Ja miałam dwa H P.
No bo ja cię zbiłem. Uuu.
Dobra, skończyło się to.
Nie, ty weź jeszcze broń, co mnie rozwaliłaś.
Mm, dobra. Wiktor mnie na S. WiktorowskiGracz mnie na S zabije.
Ja mówiłem na odcinku już, jak mam na imię. A twojego, jak ty chcesz, to nie będę mówił.
Mm-mm.
Nie widziałem cię.
No patrz, jaką ja mam durną broń.
No snajperkę masz. Tylko miło wiedzieć, gdzie jesteś. Nie no dobra, nie wiem. To?
Ja się tam schowałam w jednym.
O, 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 czy ty tam siedzisz? Dobra, widzę cię. Tylko musisz tam przyjść. Kurwa. Gdzie ty się schowałaś? Przesunęłaś się?
Nie.
Widziałem.
Zobaczyłem twój muszkiet, jak wystawał poza ten.
Ale dobra broń.
Znaczy, może nie dobra, co skuteczna. Dobra. Teraz już trzeba spadać, bo mam trochę mało H P. Dobra. Idę na respawn i ciul będę kampił. Ja na swoim respawnie będę sobie siedział. <laughs> Jak ona mnie nie widzi? Jakie jaja?
Gdzie jesteś?
Nie ma mnie. Ja jestem schowany, tak że mnie nie znajdziesz. Na moim respie. Może nie na moim. Ja wiem!
siedemnaście H P.
Widziałem to. Kurde! Jaki szczur.
A ja jestem kot jak na
<laughs> W sumie. Kurwa. Kurwa! Ja wiedziałem, że ty mnie od tyłu zajdziesz. Ej, co?
Nie, miałam siedem...
trzynaście H P!
Ej, wiesz co? Zostało mi siedemnaście H P.
Czekaj chwilę. Dobra, muzyczka idzie. Kurde, zobaczyłem cię w ostatnim, ostatniej sekundzie.
Jak ja się teraz trzęsę.
Właśnie dlatego.
Wiesz, ile ja miałam H P?
Chyba dwa? Nie, więcej. Bo ja byłem trochę wyżej, łatwiej mi było.
No.
Ale idzie. Czekaj. Czekaj. Czekaj chwilę.
Gdzie ty jesteś?
Zwaliłem.
Kurde, miałem połowę H P swojego. Dobra.
Hmm.
Dobra, inna broń. Dobra.
Wiesz, że zero mi zadałeś?
Wiem. Kurde, ale zimpałem. Ja zapomniałem, że przez ścianę nie można. Jakim fartem mnie...
pięćdziesiąt dwa H P mi zostało.
Co? Dobra, zrobię jaja. <laughs> Pistoletem cię rozwalę.
Tak.
Co? Wiedziałaś, że ja tu jestem?
Mhm.
No bez oszukaństwa. Że ja się respawnuję, ty już mi jedziesz H P. No jak? Już mnie dogania. Dobra, wygrałem.
Nie, no gdzie jesteś? Hmm. Hmm.
Dobra. Wygrałem. Dobra gierka, siostra. No ale niestety musimy tym akcentem kończyć odcinek. Dziękuję wam za oglądanie. Siema.